Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dziś ze mną jest Ren, Yoshelka i Bertbert.
Hello!
Ejka.
Dzień dobry.
I dzisiaj, moi drodzy, kontynuuję przygotowania, znaczy w
Zostaw to.
Tak jest.
sensie misję dla Daxa. Czemu przez łeb mi przelatują pieniądze?
Sypię ci hajsem na nowy rok. Bo sypię ci hajsem na nowy rok.
Zostaw to.
A, okej.
Nie.
Nie kupuj napoju.
Żebyś mnie brał do nagrywek jeszcze, także wiesz.
<laughs> Dobra, ej, chodźcie, chodźcie, jedziemy w
Bertbert ci
Kupstwo.
takim bądź razie.
wykupuje napoje wszystkich automatów.
<laughs> To <clears throat> generalnie
Standardowo ja wcisnę do ciężarówki, ona nie jest taka powolna, jak pamiętacie.
Dobra, na razie.
generalnie dziwny, dziwny ubiór znowu masz, Bertbert. I to jak pijesz w ogóle z tych
O.
Jak to ubiór?
automatów, to
Co? Ja już
Jest kurde.
no to jest dziwny ubiór.
wjechałem jakby co. E, dobra, szybko dzwonię w takim bądź razie do Daxiora. Daxior, dawaj mi zadanie, dawaj mi pracę.
Co to za, za ubiór? <laughs>
Proszę wsiąść na fotel kierowcy, dzięki.
Okej, poproś o robotę.
Dobrze, proszę bardzo.
Super.
Idealnie.
Oldschoolowy Bertbert. Tam o, tam o, tam, tam, tam,
Mhm.
Okej.
Dobra, to gdzie jedziemy?
tam.
Gdzie jedziemy, no?
Zaraz zobaczymy.
I wytwórniowy Paveł.
<laughs>
Zaraz zobaczymy, bo zaraz nam odzwoni.
Bo twórczy, twórczy Paveł.
Okej, dzwoni. Ja od razu się odrzucę połączenie i będę wiedział, okej. Do magazynu Go Postal.
Okej, idealnie. Tak zadzwoni, dobrze.
O, do mnie, do, do mnie dopiero zadzwonił, ale mam
E, czyli w sumie tak jakby na pocztę jedziemy, nie?
No.
delay.
O, cztery kilometry, a nie
Mm.
No, lajtowo.
dziewięć.
Ja poczekam, aż sobie powie wszystko, co ma powiedzieć.
Co ty mówisz?
A ja nie, ja się już rozłączyłem, taki jestem.
Ja już się rozłączyłem. On dawaj mi tutaj namiary, mówi, dawaj mi ten i jazda.
Co wy taki niemili? Nie lubicie rozmawiać z
Po co słuchać Daxa?
No.
Daxem?
Nie.
W ogóle cały czas odśnieżać trzeba, słuchajcie. No niestety, ale kwestia wygląda tak, że cały czas śnieg pada.
Co ty sobie... A, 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 dachowanie. Mm, mm.
Ej, nie zakładałaś zimówek?
Cały czas śnieg pada, słuchajcie, to jest niesamowite.
No to nie jest moje auto.
A, to mój.
<laughs> Ja nie mogłam założyć opancerzenia.
Dobra, tu przejadę, przejadę.
No trudno, liczyłem, że się postopnieje.
Wow, tutaj drzewo!
No drzewo wyrosło kiedyś.
Dobra.
No drzewo, panie kolego.
Strasznie słabo to skręca.
Tak, w lesie są drzewa.
Ej, nie mogę...
Dlaczego rzucasz jakieś dziwne rzeczy?
Co jest grane? Nie mogę skręcać tym.
A, bo... Aha!
<laughs> La la la
Ren, ty łobuzie.
La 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 la.
la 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 la.
Kto się skapnął, ten się skapnął.
To się, to się skapno, to się...
O.
<laughs>
No ja niestety teraz będę miał problem, żeby wyjechać tą ciężarówką z tych dziur.
<clears throat>
Także dajcie mi pięć minut.
Dasz radę, dasz radę.
O nie.
Wierzymy w ciebie, wierzymy w ciebie.
O nie, dobra, okej, udało się.
No, mówisz, że pięć minut potrzebujesz, to gdzie te pięć minut
No nie, no
<laughs> No
minęło?
bo to w ogóle nie skręca, to w ogóle nie podjeżdża pod nic.
minęło.
Jak jedziesz jeszcze na asfalcie, to jest spoko.
Zostaw mu jeszcze coś.
Ale tak to, to jest lipa.
Oła.
Du, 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 du.
Tak to jest masakra jakaś.
Trochę zabolało, ale żyjemy.
Dobra.
Troszkę.
O nie.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, jeszcze mam... Ile macie już?
Yy, pięćset.
E, ja stoję w miejscu.
No to półtorej kilometra mam.
Dobrze,
Musimy, musicie
Ja mam...
to my spokojnie.
poczekać niestety.
Patrz, co mam dla ciebie. Patrz, widzisz? To mam.
To masz co?
Kawał drogi przede mną.
Co to jest?
Nie wiem, nie widzę, bo zasłaniam sobie sama głową, więc nie wiem, co ci pokazuję.
Ale bardzo fajna rozrywka, jak się rozwala tutaj.
Mm, pokazujesz mi swoją tajną broń.
A, okej. Dobra. To jest moja tajna broń. Dlaczego nie, nie zaczniesz cofać?
O, dobra, powoli dojeżdżamy. Co wy tu robicie?
Ałano!
Ale poleciał!
Przepraszam, Bertbert, ale ktoś zostawił minę, nie byłem w stanie w ogóle e, skręcać.
<laughs>
<laughs>
Podziękuj Renowi.
Ren,
Dzięki, Ren.
To jest...
dziękujemy.
Ja myślę, że to jest
<laughs>
Przesuń się, Bertbert, przesuń się, Bertbert!
tylko biedna wymówka.
Wymówka.
Łobuzie.
Tak.
To mi tutaj.
Co jest?
<laughs>
Jak?
To ma większą
Dlaczego?
E, nie mam żadnego pojęcia, co się stało, ale...
masę. <laughs>
Dlaczego ty masz taki przepych?
E, tu w lewo? Co tu jest? O, ukradnij furgonetkę dla Postal.
No on cię chce wysi-, On cię prawie wysio-, wysadził.
Dobra.
Panie, wypadł pan.
Słuchajcie, chodźcie, wysiadamy, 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 wysiadamy.
Dobra, idź.
Go, go, go.
Teraz wysadził się z klapków. <laughs> Go, go, G I Joe.
Dobra, wysiadłam.
Dobra. Piu, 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 piu. Tamtego, tamtego też mam rozwalić?
Piu, piu.
Nie, to jest cywil chyba.
Co tam tak czerwono?
Cywilów nie.
Dobra.
Dlaczego tu jest tak czerwono?
Dobra, jest furgonetka, jest furgonetka, dobra, jest furgonetka.
<laughs>
Szybko wbijamy, wbijamy, wbijamy.
No i proszę mnie nie dotykać.
Dobra.
Dobra, dawaj do środka, dawaj do środka.
Siedzę.
Dobra. Czekajcie, czekajcie, cofam, cofam. Dobra, sekunda, już jadę, już prawie, już prawie wyjechałem.
A mogę innym autem jechać?
<laughs>
E, myślę, że tak. Dobra, dzwoni Dax.
To chcę to.
Dobra, gdzie mam jechać?
Ty, jest.
Jedź furgonetką do L S Customs? Okej.
Tak?
No.
To chyba wy... jakiego chcesz?
Okay. E, a który jest to chyba najbliżej jest ten, nie? Tutaj gdzie
Tak,
Najbliżej jest ten.
jadę.
tak, tak, dobrze, jedź.
No nie, jednak, jednak się rozmyśliłem.
Prosto, prosto.
Wow!
No i gdzie wyjeżdżasz, no?
Dobra, dobrze, Bertbercie, pchaj mnie
Jednak wezmę to.
Ren, dlaczego tam
tutaj, pchaj!
Jak to zamknięte?
zostałeś? Ren został na miejscu.
O, zobaczyłem, zobaczyłem nowe auto. O nie, moja, moja chrypka.
E, Okej.
Się włącza modulator z Batmana, nie?
<laughs>
To?
O, o.
Dobra, bo my dojeżdżamy już.
<laughs> Już wiem, kto jest Batmanem.
Już
Tylko czekaj, tu
Who's Batman?
dojeżdżasz tak szybko?
hamuj, hamuj śnieg, hamuj, hamuj śnieg. Dobra, okej, w prawo.
Nie, no za wcześnie, gdzie?
Zainstalować... E, a, bombkę mamy z, ten, świąteczną zainstalować.
To ja wysiądę.
Tu, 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 tu.
Tylko to muszę wjechać tam obok, przesuń się.
A, to jednak wsiądę, sorry.
Dobra, wybaczam.
Co ty robisz w ogóle?
Już?
To ona robi.
Co tuningujesz?
Dobra, ee,
Zaczekaj, aż Paweł, ty zainstaluje bombę choinkową.
zdalna, pewnie, że tak.
Dobra, poka, poka, poka.
Choinkowo.
Już?
Dobra, mamy teraz przejechać prawie sześć kilometrów. Dobra, i ciśniemy.
Świetnie.
Jadę.
I znowu pewnie...
Super sprawa.
Czy znowu do Paleto Bay? A nie, w to samo miejsce, gdzie
Eee,
Dawaj,
ostatnio.
Kryjówka lostów.
opakuj się na lawetę, Bertbert.
co ty mówisz? Znowu w tym samym miejscu będziemy szkodzić ludziom?
Dokładnie w tym samym miejscu.
No trzeba na razie dostarczyć ją.
Kurczaki. Znaczy, ty wiesz co, jak dojedziemy do kryjówki lostów, to ja podejrzewam, że tą bombkę będziemy odpalać.
No to oczywiście, że tak.
Tak, e, tak myślę.
To tak wolno jedziesz, proszę cię.
No bo nie mogę szybciej, Bertbert mnie nie pcha.
On tu skręca!
To?
<laughs>
No i skręcał. <laughs>
Halo.
Ja nie mogę.
Co to za drifty?
Na
No bo tu
Jedziemy.
śniegu.
ślisko jest, ktoś mnie stuknął w tyłek od boku.
Ła!
<laughs>
No i tak to później wygląda.
To nie, tym razem to nie byłem ja.
Tyłek od boku?
W tyłek od boku.
Tyłek od boku, no to nieźle.
No, dokładnie.
Hej, Bertbert.
Hej.
Bertbert, staje ci auto.
Fajnie jest.
Czemu?
Ren, nie?
<laughs>
Czemu blokujesz?
Ja nie mogę. No jak mam przejechać
A, bo ja nie impostor?
Kanapka.
teraz?
Kurczę.
Kanapka.
To za normalnie.
Ja myślałem, że to inna gra.
Ren, czym ty jedziesz w ogóle? Wsiadasz do nas, czy nie?
A nie wiem. To jest e, trochę, trochę tira, trochę nie wiem czego.
On tyłem teraz będzie jechał, patrz.
Dobra, no to ja jadę w takim razie.
A, tu się, tu można było skręcać. To mogliśmy wcześniej nawet skręcić.
Tak.
E, no, ale ja jadę przepisowo, bo jestem prawdziwym
Mogliśmy.
Jak?
poczciarzem.
Poczciarz?
Jesteś prawdziwym...
No, ten, odpocznij. No i wyrwałeś drzwi, yoshelka!
Otworzę ci drzwi.
Ej, czy
Ej.
Nie ma problemu.
faktycznie jedziemy szybciej niż możemy, czy to
To...
Tak.
nic absolutnie nie daje?
Yoshelka albo Bertbert jest patem, bo był kot i pat, kot i pat.
Tak, jak najbardziej daje to dość sporo, bo jedziemy znacznie szybciej.
Tak.
Czekaj, do prawej, do prawej, na prawej. O, dobra.
Ogólnie to ja sobie klikam prawy i nic się nie dzieje. W sensie już drzwi otworzyłam, ale nie mam żadnej broni, którą mogłabym wyciągnąć.
O.
A, no, wyciągałeś u nas przez chwilę broń.
Ale ja nie mam broni w tym momencie.
No.
Klikam, przytrzymuję prawy. I nic się nie dzieje.
A, no bo Bertbert jest tutaj zaraz i prawdopodobnie dlatego nie możesz się wychylić.
Zaciągamy ręczny.
A czekaj, czekaj, o, na tak, dobrze, dobra.
Pewnie tak. A, dobra, mogę jednak, dobra. Nie, teraz nie mogę.
Nabrałeś już, nabraliście już takiej prędkości, że was powoli <laughs> nie, nie mogę dogonić.
<laughs> Czekajcie, trochę na pas ten, o, tutaj na prawo lekko. No co jest, co za
Dobra, teraz stare,
To jest
typ?
stare czasy.
ona jak skręcać zaczął! Paruwa jeden, nawet kierunkowskazu nie, nie wrzucił.
On zajechał drogę po prostu.
Co za bandyci.
Co za typiarz?
Bandyta!
Tu, prawo.
Bandyta.
Co za pasztet?
No i teraz musimy się napędzać od nowa.
Napędzaj nas.
<laughs> Motywacja do nabrania prędkości.
Tak jest.
Dobrze, idealnie.
Dobra.
Potrzeba
Za
Dobrze nam idzie, dobrze nam
szybkości.
dziesięć metrów górka.
idzie. Okej, kilometr czterysta.
Jak tam, Ren?
Kilometr czterysta dwa kilometry.
Dobra, tu już Mikołaja nie widziałem ogólnie, jakby ktoś pytał, to tutaj Mikołaj nie przelatywał, bo w ostatnim odcinku przelatywał, mówię, no co ty robisz,
No, to jesteś sześćset metrów za nami.
A.
Bertbert, nie tak, nie tak! Nie tak z boku.
Spokojnie.
Sabotage.
Ho, ho, ho.
No. Sabotażysta jeden normalnie.
Tak.
Impostor, jest, też mu się pomyliła gra.
Among Us.
E, tu w prawo, tutaj muszę
Among Us.
Among Us in this Among Us.
skręcić, dobra. Ej, nie, teraz jedziemy w inne miejsce.
Jest.
Tak?
No nie, ale to jest naprzeciwko, no. Tu jest siedziba Lostu? Od kiedy, kurwa?
To? Tu? Dobra, okej. A nie, faktycznie tam było coś kiedyś, kiedyś tam coś pamiętam.
Dobra, Ren zdąży dojechać.
Dobra, czekaj, tu już ten.
Ej.
O, dobra, uwaga.
Siema. Znaczy, siema.
Dobra, tylko poczekaj, czekaj, mamy dostarczyć. Nie, nie, nie rozwalajcie tam chyba nikogo na razie.
Ja się boję, że zaraz...
Nie wiem, czy ktoś tu w ogóle jest.
Ja sobie wysiądę na razie.
Wjeżdżamy jak gangsta.
Nie strzelaj! No, nie wysiadajcie.
O, wyglądasz jak pocztowa kobieta.
No idź, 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 nie krępuj się. Może...
Dlaczego?
Daję znać, że mam, żeby mnie wpuścili. Bo jesteśmy wszyscy przebrani, więc nie, nie wstawiajcie broni ani nic.
<laughs> Ja nie jestem.
Ja jestem przebrany?
No.
Tak, ja jestem przebrany.
Nie, tylko ja jestem.
Dobra, to ja wolę zostać tutaj na zewnątrz.
<laughs> Ja nie. Nie wiesz, co to zabawa, Bertbert. Ho! Bertbert, ho, nie cykaj.
Dobra. Tu
Ja...
Ale wy nie, wy nie, wy nie.
podjeżdżam. Zaparkowałem. Dobra, opuść niepostrzeżenie. O, szlak. Dobra. E, muszę...
Nie wyciągaj broni.
Tak, nie mogę, muszę się przez, prze, przedostać teraz.
<laughs> Ale kusi, ale kusi strzelić.
Dobrze, dlatego najważniejsze, że teraz to będzie...
No kusi, no sobie postrzelać.
No nie. Nie,
Czekajcie, tutaj może...
Proszę się odsunąć.
teraz nie.
Ja mogę przejść tędy.
Teraz nie wolno.
O, no to tyle w temacie.
No widzę, że Bertbert w klasykę G T A San Andreas. O, patrz.
Tyle w temacie, tyle w
Tyle w temacie.
Ratujemy go!
temacie.
W końcu!
Paveł mnie umarł.
Otworzyć bramy.
O. Dobra.
Dobra, nie ma problemu. Ła, ale nie on
O nie.
Ren, nie przejeżdżaj nas, chłopie!
mnie.
A co wy tu robicie?
No bo zginąłem!
Stoimy.
Nieładnie tak ginąć.
Nie wiem dlaczego w ogóle zaczęli do mnie strzelać tak bez kitu, tak bez o.
No bo za długo byłeś w ich y, polu widzenia.
No, pewnie tak.
W żadnym wypadku.
<laughs>
Ja byłem, nie byłem w polu widzenia w ogóle.
O nie.
Proszę nie nawalać tymi rakietami, bo nie można strzelać normalnie.
Byłeś, byłeś.
Gdzieś jakiś został ziomek jeszcze.
Ej, sam strzeliłeś rakietą. <laughs>
Ale tylko raz, a nie cały czas.
Dobra, dobra tam.
Dobra, gdzie on tu jest jakiś ziomek?
On pewnie w domku gdzieś siedzi.
Ja się, ja się nie lubię ograniczać.
Już nie ma.
Dobra.
Co teraz? A, policja.
Zaraz zobaczymy, ucieknij policji, dobra.
Teraz ucz.
Dobra, Yoshelka, jedź.
Ale to nie jest moje.
Ja...
Co? A to nie, to pożyczone jest czyjeś.
Aaaa!
Ten pożyczamy.
<laughs> Pożyczamy.
Dobra, uciekamy, uciekamy.
Ren, wsiadaj do Bertberta.
Dobrze.
Ale a dlaczego przebiłeś opony?
No bo to jest Ren po prostu. Jak nie może pojechać tym autem, no to po prostu bierze ten,
Dobra, super.
<laughs>
nie?
Super.
Całkiem logiczne po prostu, nie? Nie da uciec komuś, tylko po prostu ten, nie? Dziękuję.
O nie. Nie, jeszcze umierasz, a nie możesz do Lestera
Umrzemy zaraz wszyscy.
To, że Ren stoi obok ciebie Bertbert, to nie możesz tam wsiąść, nie?
zadzwonić? Ja dzwonię. <laughs>
Teraz nie mamy auta, musimy zabrać auto.
No Bertbert kieruje autem.
Dzięki, Ren, po raz drugi.
A dobrze, to nie ma za co, nie ma za co.
Albo trzeci w sumie.
To trzy razy sztuka?
Boże, normalnie co za sabotażysta, po prostu.
Dobra, o, oczy, oczyszczę wam teren, no, no, no macie, no.
No i teraz Yoshelka umarła, ja też umarłem znowu, bo siedziałem z tyłu, nie mogłem zacząć prowadzić.
Jesteś prezesem, zrespij Buzzarda.
Ale spokojnie, Paveł, te, tej misji nie da się chyba nie zaliczyć, także spokojnie.
No, ja widzę, że tutaj na szczęście żyć nie ma. Dobra, ja wsiadam do Bertberta w takim razie.
Dobra, uciekamy stąd, uciekamy.
Dobra, jedź. W tobie nadzieja, Bertbert.
Hehe.
Ukończmy tą misję.
Hehe.
Tak.
Gadasz.
No dobra. No dzięki.
Okej, ale normalnie pechowo wsiadłem normalnie z tyłu do auta tego, radiowozu i Yoshelka jako kierowca zginęła, nie?
Ej, w drugą stronę.
Rozwalili nam oponę. Flaka mam, flaka mam.
Taka sytuacja.
Dobra, najpierw wyjedziemy z tej...
Dobra.
Jak Zygzak McQueen. Dawaj, dawaj.
No, dobra.
Najpierw wyjedziemy z tej wsi i będziemy
Bo ja nie umiem uciekać.
E, pytanie, czy można zadzwonić w ogóle do wujka Lestera, to jest ciekawe.
gubili.
Dzwoniłem, nie, nie chce mi pomóc w tej sprawie.
Nie? Nie, nie pomaga? Okej.
Nie, nie pomaga.
Nie, ja sprawdzę, bo ja ci nie ufam, Ren, wiesz, totalnie już nie ufam dzisiaj.
Druga opona, no ja cię kręcę.
<laughs> Tak jak z tym śniegiem w G T A. Zrespiłem auto pancerne, zaraz będzie przed nami, jest przed nami.
E, tak, potwierdzam, nie można e, zadzwonić do wujka Lestera.
Gdzie przed nami?
Tam na, na drugiej pasie.
Tu?
Nie, tam.
Ewentualnie mogę zamówić helikopter, Bertbercie.
Twoje lewo.
Dobra,
Patrz.
Ja nawet nie mogę wysiąść.
spokojnie, zgubimy ich zaraz.
Tak, mówisz?
Ja mogę.
Dobra. O, już zgubiliśmy, znaczy już gubimy powoli.
Teraz tylko pięć minut.
O, o, o. Medyka.
Dobra, tu chyba w prawo. Dobrze, dobrze.
Mam nadzieję, że mini auta nie wezmę.
A.
Wzięli. <laughs>
Ale nie było coś.
Okej. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, misja się udała, poszła bardzo gładko i płynnie, jak pamiętamy, tak.
Bez problemu.
Totalnie.
E, dobra, słuchajcie, ja pomyślę, że e, chodźcie tam do tyłu w takim bądź razie.
Yy, jest.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. A tu, tu takie niebieskie.
Tak, chodźmy tam do tyłu, wejdźmy sobie.
Ale tu się nic nie dzieje z tyłu.
E, I tutaj z tyłu, słuchajcie, będziemy pozyskiwać zasoby.
Ej. Nie no, z tyłu...
Tutaj?
Bo musimy
Ale...
Halo.
wyprodukować e, pewne rzeczy.
Ale gdzie?
Jak to? Dlaczego mnie wywaliło? Za dużo was tam z
Mnie też
Mnie też.
tyłu jest.
wywaliło i zadzwonił ukradnij zasoby dla wytwórni kwasiorów.
A.
Kundel.
Dobra, teraz ja jadę tą ciężarówką.
Dobra.
<laughs> Yeah.
A dobra, to czekaj, to wsiądę z drugiej strony. A, dobra, okej, no to
Dobra, dobra. <laughs>
<laughs> Nie.
e, w takim bądź razie wsiądę do Bertberta.
To poje pojedziemy twoją wytwórnią po prostu.
Nie ma problemu.
Nie ma dla ciebie miejsca dla ciebie, ale my pojedziemy, nie?
Okej.
W końcu ty jesteś prezesem.
Dobra, e, tu w lewo chyba, tak, dobra.
Ale musisz jeszcze przejechać przez to.
Wow, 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 wow.
Wiesz, krawężnik te sprawy.
Krawężnik? Nie, nie znam.
Dobra, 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 tu, tu left, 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 dobrze.
Tu w lewo.
Oj, źle.
Nie, chyba też dojedziemy.
<laughs> Okej.
Możliwe.
Możliwe.
Możliwe, że dojedziemy.
No co?
To trochę, to trochę wasza wina.
Nie musisz zawracać.
Dobra, pojedziemy tędy.
<laughs> Jak grawitacja nie działa na to auto,
Dobra, jedźmy tędy, dobrze. Ej, ale szybka ta ciężarówka jest, nie?
No o,
No, ona jest
to ja nią jadę.
fajne autko.
szybka.
Mini, biedne mini.
Widzicie? Widzicie, co się robi z Mini Cooper?
I najlepsze jest to, że ten pług jakoś specjalnie nie przeszkadza.
No.
No.
Nawet jak przywalisz, nie?
To masz zabawę teraz ten.
Na przykład w tym Fantomie Wedge to bardzo przeszkadza.
<clears throat> Trzeba odśnieżyć. <laughs>
Znaczy w sensie nie spowalnia aż tak bardzo, nie? Po prostu.
Tak.
Kto chce być, zostać odśnieżony?
Dobra.
Na przykład te i te auto i tamto auto.
Dobra, przydadzą się zasoby. Zobaczymy. Nie robiliśmy w sumie tego jeszcze.
No, sami.
Tyle czasu już minęło, a jeszcze nie mieliśmy czasu, żeby w ogóle e, zdobyć zasoby i żeby w ogóle je sprzedawać, w sensie towar i w ogóle taka sytuacja.
A tych to nie, nie.
Zgaduję, że będziemy musieli to kraść lostom.
No pewnie, że tak.
<laughs>
Tak jak mówiliśmy, to są chłopaki do bicia w tej grze, więc... E,
Nasze manekiny.
e, ciekawe. No dobra.
Ale ma dźwięk cofania takie.
Mm-hmm. Ej, ale my, nas tam nie ma jeszcze, co jest?
Właśnie, co wy tak sobie
No poczekamy na was,
Pojechaliście.
kradniecie, kradniecie, no
właśnie dopiero wysiadamy.
Dobra. Skradamy się powoli.
lepiej, żeby was nie było w pobliżu teraz.
Co?
Uwaga, bo jedziemy.
Dobra, widzę, że tam są ziomki. Okej, dojechali chyba, ewidentnie.
Myślałem, że to wy jesteście.
Tylko teraz cofanie, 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 uwaga.
Dobra, chodźcie. No, wysiadajcie, wychodźcie tutaj. Lecimy.
No.
Dobra, ja wchodzę w takim razie.
<laughs>
Ren się za długo bawi coś tutaj.
No ja podjadę pod sam ten.
Paweł.
No.
Zakradamy się.
Dobra, skradanie się!
Nie.
Ach, swędzi mnie nosek.
Dobra, to ja zaparkuję. Zaparkuję równolegle. Znaczy prostopadle.
Czekaj, przeładowuję, nie strzelajcie do mnie teraz.
A mnie nie
To są łobuzy.
Ale
swędzi, haha.
pan się położy jeszcze na chwilę.
Dobra, dobra, wbijamy do środka, wbijamy do środka tutaj.
Swędzi mnie nosek.
Co?
To...
Szybko do środka.
Ej, drzwi mi zniknęły!
Ej, u mnie w ogóle to nie były drzwi, gdzie wchodzimy.
U mnie najpierw były drzwi, a później zniknęły.
Co ty mówisz?
No.
Najpierw były drzwi, a później zniknęły.
A ja, aha.
Jak wszedł.
A ja wbiegam ostatni i musiałem sobie też barkiem wywalić, a mam chore stawy.
Amigos!
O, siema, amigos. How you doing?
Przewrotka! Przewrotka!
Dajcie mi jakiegoś fraga. O, dziękuję.
Teraz worek
Fajnie się
Dobrze, dobrze.
się, worek się
położy.
Wszyscy leżą, wszyscy leżą, dobrze, odszukaj zasoby.
rozsypał. O, tutaj są, patrz, tutaj są.
<gasps> Ale czad!
Giga Chad.
Dawajcie szybko!
Teraz trzeba... Dobra. Bo jeszcze się zrespili, co jest?
Ej. I ona przeklina. Nie wolno przeklinać.
Dobra, chrońcie, osłaniajcie mnie!
No poczekaj, Paweł, no.
Dobra, bierz to, bierz ten wózek.
No jadę wózkiem widłowym już.
A mogę ci strzelić w ten taki baniak, Paweł, czy nie? Okej,
Nie
Nie, mamy
dobra.
wolno.
załadować baniak. Dobra,
Dawaj.
Musisz tak, musisz załadować
normalnie, czekaj.
Dawaj, dawaj. Zmieścisz się tam?
twoim super.
Czekaj, bo się tutaj...
<laughs>
Co ty robisz? I ty masz niby...
No po...
I ty masz niby uprawnienia na to.
Porysowałeś?
Ale na nie taki, tylko na boczniak mam.
Porysowałeś?
<laughs> Ale co to za boczniak?
Ej, ciekawe czy...
Boczniak to taki grzyb.
Ej, Bertbert, strzelisz w koło mu?
No.
Nie, zostawcie, zostawcie.
Nie, wolę nie.
Dobrze.
Dobra, cyk.
Nie sabotujcie już, dobra.
O.
E, ty już sabotowałeś ostatnio. Weź ty się uspokój.
Dobra, teraz muszę przejechać tutaj, Jerona.
Dobra, uciekam.
Przeszkadzają mi te ziomki, które tu leżą.
Nie przejmuj się.
E, tu macie taki inny samochodzik do, jeżdż do jeżdżenia.
O, patrz, a ta, ta leży w powietrzu generalnie.
Weź yoshelka ten samochodzik sobie.
Ten?
Widzisz tą typiarkę tutaj w tej czapce, Bertbert?
Nie ten, ten z tyłu,
Gdzie
Patrz.
taki biały, taki niebieski.
typiarka?
Co ty nie
O tu.
No.
widzisz?
Ona leży w powietrzu.
Tu jest.
U mnie.
A, dobra. Nie widzisz tego niebieskiego tam? Taki
Widzę.
No to nie, to u mnie leży normalnie.
niebieski.
<laughs> U mnie w powietrzu.
Samochodzik, a nie ten.
Jest
Widzę.
Wózek kolejny.
opętana. Yoshelka.
Co byś chciał?
Musisz odprawić egzorcyzmy, bo u mnie typiarka leży w powietrzu.
Dobra.
Nie ma problemu.
Czekaj, czekaj, trochę krzywo tu najadę.
O, tutaj.
O.
Yoshi, co ty robisz?
Próbuję... No... Dobra, idę do mojego wózka.
To, to, to już były te egzorcyzmy?
Wow, wow, wow!
Wyżej.
No ja sobie wsiądę tu. Nie ma problemu.
Wyżej.
Czekaj, no przesuń się, gdzie tu łazisz?
Nie, wyżej. No, trzymam ci, żeby ci nie spadło, no.
Muszę wyrównać, to nie jest takie proste.
<laughs>
Pomóc ci?
Paweł, ładuj.
Czekaj, o.
Ren, dawaj, wsiadaj ze
Wyżej.
No poczekaj, muszę to...
mną. Wsiadaj.
Ty, bo mi się to zahaczyło całe.
Poczekaj.
O, dobra.
<laughs> Dobra, czekaj.
Podniosę cię, Paveł, poczekaj.
Czekaj, czekaj, nie, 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 teraz wjeżdżam, dobra.
O, siema. <laughs>
Siemaneczko.
Jest, udało się. I to chyba tyle.
Nie zaliczyło, poczekaj.
Eee, tylko coś...
Nie
Nie, bo to trzeba...
To, to jest...
zaliczyło, musisz dopchać.
Przesuń się widłami, na... nasuń to po prostu.
No, popchnę to, poczekaj.
Jerona. No właśnie o tym mówię, żeby dopchnąć to trochę.
O,
O,
O, ja już się zrespiło w środku.
dobra.
dokładnie.
Dobra,
Dobra.
A
mówiłeś, że to jest...
Co to?
właśnie o tym samochodziku mówiłem, yoshelka.
No wiem. A myślisz, że co ja nie
Dokładnie.
Ale tym, tym nie wyjedziemy.
słucham cię?
Dobra, wsiadam, wsiadajcie.
Też mam wsiąść? No najgorzej.
Dobra, wsiadajcie, bo zanim ruszę.
Opuść magazyn, dobra.
To ja opuszczę magazyn, będzie szybciej.
No dobra, no to ja w takim razie... Pyk.
Wow, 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 wow.
Ale zamknąłbyś sobie tą pakę czy coś.
Unikaj uszkodzeń i jedź, yy, nie jedź za szybko, żeby nie zniszczyć niestabilnych zasobów. Okej.
Są niestabilne.
Okay.
Co to za fura?
No.
Ja tej fury nie kojarzę.
Jak ja.
Są niestabilni tak jak i my.
<laughs> Nie, jak ja.
Dobra, e, więc prośba, osłaniajcie... Gdzie wy jesteście?
No pojechali sobie.
No chwila, moment, no.
No to nie jest takie proste, to ja muszę jechać z tym.
Dobra, Paweł, spokojnie, jedź wolno.
Właśnie, nie denerwuj się.
Czekaj, gdzie jest mój kompaktowy S M G? Ej, nie, bo zaraz mi rozwalą.
Dobra. Na rowerku was nie dogonię.
Ja tu nie mogę przejechać tak łatwo, weźcie ich stąd szybko! Dobra, nie uderzaj, bo uszkodzasz auto!
Czekaj, będę cię pchał, Paweł, poczekaj.
Nie, nie pchaj mnie.
Pum, pum.
Aha, dobra.
Okej, no niestety, yy, że tak powiem, ja jestem już trochę nietrzeźwy.
Jaki?
Eee, tak, bo tutaj się y, opary wytegowują na zielone, także ja cały ekran mam zielony w chwili
Ren, where are you? Ulatniać się.
Uuu.
obecnej.
Szczęściarz.
<laughs>
Jest po prostu czadersko.
Giga Chad.
Czaderska zabawa.
Ja jestem, ja jestem z tyłu, gdyż postanowiłem jechać rowerem, ale potem jednak uznałem, że wezmę Pawła ciężarówkę, wytwórnię, aczkolwiek żałuję, bo ona
Dobra, jadą przede mną, jadą przede mną, jadą, teraz wyjadą. Chyba.
Bo jest...
się miota.
No, domyślam się.
Dobra. Nie mogę za szybko, czekaj, gdzieś tu zaraz będziemy na miejscu prawdopodobnie.
O, tu jakaś pani wybiegła.
No, tutaj ziomki, które was ścigają.
Ja nie
No, spokojnie.
W
mogę, dobra, czekaj.
Wjadę, wjadę im w tyłek.
prawo, Paweł, w prawo, Paweł, w prawo.
Stój!
<laughs>
Auto mi wyjechało, hopie!
No jak jeździsz w ogóle? E, cze-, gdzie mnie pchasz?
Co? A, sorry, ja nic nie widzę, cały ekran mi lata.
Przybywam. Przybywam.
Wziął mnie, zaczął pchać.
Przybywam.
Ja nie mogę, co tu się odwala? Czekaj, trafiłem, trafiłem, dobra, chyba mniej więcej tędy.
Zosta- Chyba skończyły ci się smoły. O, już nie.
Dobra, tutaj jakoś chyba w lewo.
Nie, dlaczego tu...
Tak, dobrze jadę.
Dlaczego w to strzeliłeś?
Czekaj. O nie, nie, czekaj.
Lubię w to strzelać.
Nie wjeżdżajcie we mnie, wystarczy, że ja się rozbijam.
Pierwszy.
Okej.
No ale nie...
A, przepraszam.
Dobra,
Ja po prostu
Wszyscy mnie
czekaj.
muszę tutaj...
biją.
Ja cię nie biję.
I ta fura to już jest, kurde, w
Ja cię
O, dobra, jestem.
grze, czy nie?
przejeżdżam. Nie wiem.
Och, co za akcja normalnie.
Akcja, reakcja.
Akcja bez reakcji.
No nie.
Jest
Akcja
Dobra, zasoby
dostarczone.
bez reakcji
odnowione.
Idealnie.
to, to, to nie.
Landstarker X L. To jest.
Okej. E, w takim bądź razie, e, to może zrobimy jeszcze teraz, e, czekaj, zobaczmy, zasoby są. Okej, są zasoby, super.
Są zasoby, mamy zasoby.
Więcej zasobów.
Kundel dzwoni.
Więcej zasobów, zróbmy jeszcze jedne zasoby może faktycznie.
Wow, dobra.
Kundel, siema. No ale znowu dzwoni.
Można kolejne?
Można.
Można.
dziesięć kilometrów.
<laughs>
Tylko czym lecimy?
E, właśnie, można polecić w sumie.
E, czekaj, pojazd, statek powietrzny.
Prezesowym buzardem. Ale masz dobre
Masz statek jakiś?
E,
Czy wezwać e, prezesowego Buzzarda?
dopalacze.
to możemy mieć jeden bojowy, a drugi, czekaj, wezmę, wezmę
Magazyn Deluda Mall.
Dobrze.
<laughs>
Ściągaj ten kask.
Dobra, czekaj,
Bezpieczeństwo jechania z
rogułę sobie.
czekaj, czekaj. Tu sobie
Yoshelką.
Dobra.
zakręcę, tu sobie przejadę.
A,
Jeruna, ten śnieg.
Na razie.
Weźcie, zlikwidujcie ten śnieg w końcu.
a, a.
Tak bardzo się boisz? Nie ma problemu.
O. Dobra, tu ma... Czemu, co robicie?
Chyba na jednym kole.
Czemu ci...
Halo.
Bo e, Yoshelka kieruje.
Dogonicie nas.
Yoshelka kieruje.
Dogonicie nas.
To nie ja, to Yoshelka.
Dobra, no ja wziąłem helikopter po prostu, tutaj obok stoi, no ale okej.
A ja mam, ja mam K K kask. To...
Obok was się zrespił, jak staliście.
No nie wiem, nie, nie patrzyłam. Jakbyś powiedział wcześniej.
Ja nie stałem, tylko siedziałem na motorze. A? Ha?
Dobra.
Spokojnie dogonicie nas i zgarniecie po, po drodze.
To zgarniemy.
Chyba, że będą, chyba, że będą korki powietrzne.
Kogo zgarniemy?
Pieniądze?
Eee, Bertbert, czy ty wziąłeś
Dawaj, naciśnij kontrol,
To.
ee, hydrę?
kontrol, kontrol lewy.
Ty co wziąłem?
Nie, czekaj, jaki samolot widzę?
No tak.
Na innym kolorze. No.
Nie, nie będziemy tak. Nie,
<laughs>
To jest
nie, ja się tak
Okej.
Dobra, to ja będę kamerował.
bawić nie będę.
A co to za maszyna?
Dobra, kamery, kamery.
też rogu, rogu, rogu.
A, okej. Może mi się wydawało, że jakoś tak ten...
Taki.
Może tam weźmiemy GoPro.
GoPro? Nie, nie. Chociaż możesz sobie założyć na głowę.
Dobra, wsiadajcie do nas tutaj, do mnie.
<laughs>
Ląduję helikopterem przed wami.
Dobrze.
O, widzę i my kamerujemy to, kamerujemy.
Dobra, wsiadajcie, szybciej będzie.
Uuu.
To jednak kawał drogi.
Dziękuję.
<laughs>
Uratowałeś mi życie. Widzisz, ten kask uratował też mi życie.
No widziałem właśnie ten kask, no straszny po prostu, ja nie wiem.
<laughs> Nie ma być, nie ma być super, ma być za, <laughs> zapewniać bezpieczeństwo.
Totalnie robotniczy.
To za człowieczek.
<laughs> Tak.
Dobra, dobra, lecimy, słuchajcie, po zasoby w takim razie uzupełnimy sobie jeszcze. I gdzieś w przyszłym odcinku, yy, może za dwa odcinki,
Jestem drugim pilotem. Albo za trzy.
W
Dobijamy stawkę?
zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo, nie?
następnym, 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 następnym odcinku, tak, tak.
Po prostu. W jednym z najbliższych odcinków pewnie e, będziemy jeszcze sprzedawać te zasoby.
A, to...
Będziemy sprzedawać?
To be continued.
Znaczy właściwie produkt sam już.
Pewnie tak.
Gadać chcesz, Paweł, te zasoby?
No wiadomo.
Za górę!
Tak, tak jak powie, tak, tak mówił.
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Czemu?
Z góry na dół, na dół, na dół, na dół.
No za górę.
Tak jedź.
To za górę?
Dawaj.
Mhm.
Szoruj, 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 szoruj.
Okej, no to lecimy w takim za górę. Okej, no to tak mniej więcej od lewej postaram się.
Szoruj, szoruj po górze. Szoruj po górze, dawaj, dawaj, dawaj. Dla widza nie zrobisz tego?
To ci szorować?
Ej, po górze.
<laughs>
Później ci wyszorować?
Uuu, ja nie wiedziałem, że ty taki.
Widzę buzię.
Dobra, czekaj. E, to jest totalnie za górą, bo nie mogę teraz sprawdzić za bardzo.
<laughs>
Tak, totalnie za górą. Do góry!
Okej.
Ej, jak fajnie, klimatycznie.
Czyli można powiedzieć tam paletę obejść w okolice, tak?
Ja nie widzę żadnej góry.
Deludamul.
E, no bo ty to, ja nie wiem.
Bo kask uciska głowę.
To wyżej nie umiesz?
Kask, właśnie, kask ci uciska.
Wyżej nie umiesz?
Nie, albo, albo, albo tracę wysokość, znaczy inaczej, albo stracę prędkość, albo zacznę tylko nabierać wysokość.
Mhm.
No choinka, to co?
Więc szybciej będzie oblecieć niż, e, że tak powiem, e, tak.
Bo już się nie opłacało chyba tej choinki ubierać w sumie.
Niż na samą górę lecieć.
No już nie.
A za rok pojedziemy tutaj po choinkę po prostu.
Dobra, Bertbert to jest magazyn.
E, magazyn mamy jakiś, tak? Znajdź harmonogram dostaw. Okej. Okay. E, czyli zakładam, że prawdopodobnie będą jeszcze ciężarówki do znalezienia.
Trzeba go przeszukać.
Tak
Pewnie tak.
E, pewnie tak.
będzie.
No skoro mamy harmonogram znaleźć.
Dobra.
Pewnie trzeba będzie rozwalić albo zabrać, nie wiem.
Widzimy się potem.
Co?
Ja postaram się jednak wylądować, będzie łatwiej.
Będzie łatwiej i szybciej.
Tak.
Dobra. Widzę wózek widłowy. Yoshelka, przygotuj się, będzie strzelańsko.
Nie, ja tu nie widzę strzelańska.
A ja widzę.
Ha! I to wylądowałem idealnie.
Ja już widzę.
Ale oni nie zauważyli śmigłowca, który tutaj przyleciał, nie?
No bo to tylko śmigłowiec jest.
O, idealnie.
Totalnie, nic, nic nie zauważyli.
Dobra, weźcie się nimi zajmijcie. Już chciałam do niego podbiec.
It's, it's over, Yoshella. I have a high ground.
O, jest tutaj, patrzcie, jest list jakiś.
List, dawaj.
No.
List gończy?
Dobra, biorę harmonogram do ręki. Przeszukaj furgonetki i znajdź zasoby.
O Boże.
Aha.
Aha, i teraz trzeba...
Na drugi koniec mapy.
A nie, to nie ta furgonetka.
Trzeba... One są na mapie.
To są zupełnie nam tak, porozrzucane na mapie są.
I po... Jest raz, dwa, trzy, cztery... Cztery.
Dobra, czekajcie, zobaczę zaraz, jak bardzo są rozbite.
I one się poruszają.
Tak. To?
E, dzień dobry, patrol officer.
E, dobra, zdecydowanie macie jakieś pojazdy latające?
How you doing? Gdzieś mam.
E, no.
Dobra, e, ktoś może do mnie wsiąść, po drodze polecimy i kogoś zrzucę po prostu do furgonetki.
Okej.
Partner, jakie mam pojazdy?
O, jest yoshelka, dobra. E, opresorem K dwa polecam.
Mam tylko nadzieję, że mam spadochron.
Dobra, <clears throat> mechanik, odbieraj.
E, automatycznie będziesz miał spadochron, jak tylko będziesz wyskakiwać, wiesz, więc
Boże, jedna jest nawet w mieście.
Okej.
Dobra.
spokojnie.
Mechanik, prawo zemsty. Odbieraj. I need oppressor M K dwa.
Okej, on jedzie sobie trochę wyżej, więc będziemy mieć trochę bliżej.
No właśnie do tamtego pod, pod ten.
Dobiegam, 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 dobiegam.
E, wyznaczyłem sobie, mam nadzieję, że nie zmieniłaś.
Haja!
No, nie no, było wyznaczone cały czas.
Tak? Dobra.
Dalej się mógł zrespić jeszcze. Dlaczego by nie?
No bo ja myślałem, żeby cię zrzucić do tego, ja polecę do następnego tam na tym.
Spoko.
Dobra, szybki rzut na mapę, gdzie lecicie.
Na, na następnej...
To ja lecę na ostatni chyba.
Poza, poza, poza jeziorkiem. I znając życie, pewnie ostatni będzie.
O, Berber jedzie do tej, to ja lecę do tej.
Pewnie tak.
Dobra, czyli co? Mamy gdzieś tutaj jeżdżącego.
Tak.
I za jeziorem jest kolejny, nie?
Dobra.
Mhm.
My wiesz co?
Na jakiej wysokości można bazę wojskową, y, na bazę wojskową przelecieć?
Zro...
Na jakiej wysokości? Ktoś wie?
Nie wiem, ale możemy dodać to do mitów i ciekawostek.
Eee, nie wiem. Ale podczas misji podejrzewam, że można nawet bardzo nisko być i nie ma problemu. Yoshelka, niepotrzebnie wyskoczyłaś, bo chciałem wylądować w sumie finalnie.
Jest taka możliwość?
No to super.
No to tak.
Dobrze, że mi to powiedziałeś.
No bo myślałem, że jeszcze siedzisz.
No, wcześniej mówiłeś, że mam wyskoczyć. No to pierwsza wersja.
No tak pomyślałem, ale szybciej będzie po prostu jak ten. Ej, znalazłem zasoby.
Ha! No bez szału.
No, no.
Nawet
Aha.
Trzeba je ukraść.
nie chciałem zobaczyć ciężarówkę sobie.
Czekaj, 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 tak, tak, wsiadaj do mnie, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Czekaj, typowicza tutaj za...
Co za... O, ucieknij policji.
Dobra.
Dzięki, Paweł.
Co go kopiesz? No przestań go kopać, chodź tu szybko, musimy uciekać.
No, dobra, już wsiadam.
A on ucieka.
No, ale gdzie wsiadasz tam?
Yoshelka, ale tutaj masz
<clears throat>
On mi zaczął
klamkę, tutaj w tych drzwiach.
Kundelbury.
wsiadać do tego tamtego samochodu.
Jeruna, policja już jest na, na miejscu.
Kundel.
Nieprawda.
A dla mnie dzwoni Kundelbury.
Fajnie, że, że mnie policja zaczęła gonić za nic.
Mnie też.
No bo jesteś razem z nami.
Widzisz?
Mamy trzy gwiazdory.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Trzy gwiazdeczki.
Ja też nic nie zrobiłem, ale cierpimy za, zna za znajomość z Pawłem.
Cierpisz za co? Ty łobuzie.
<laughs>
Dobra. Próbujemy uciec policji.
Na razie to ich tu nie ma.
Pomogę ci.
E, yoshelka, gdzie co tam zaznaczyłaś?
Wzbudziłeś moją litość. Pomogę wam.
Nic nie zaznaczałam.
Okej. Właśnie specjalnie tu wjechałem, bo nikogo tutaj nie ma z policji.
Mhm.
E, mam nadzieję, że to też nie jest jakoś specjalnie skryptowane, że mamy bar- bardzo się oddalić od tego miejsca, bo wiem, że są em, momenty, gdzie po prostu musisz się oddalić od danego miejsca, żeby dopiero zacząć gubić policję, nie?
Mhm.
Dobra.
Więc zaraz zobaczymy, czy, czy się uda.
Uciekam.
Spokojnie, to są półtorej minuty. Za... O,
Wow, mi się udało.
Okej, dobra, sz- siedem kilometrów!
dobra, już.
I w ogóle czemu policja nas ściga?
siedem kilometrów, dobrze.
Przepraszam, przepraszam,
Ała.
Nie ściga nas.
przepraszam.
Dziękuję, dziękuję.
O, to ten typek, co ten.
E, chyba się potknął.
On, ale to był ten, co go wyrzucałeś.
Tak, to był ten, co tego, co wrzuciłem, no.
On ci... <laughs>
On nagle tutaj był obok mnie, się potrąciliśmy drugi raz.
<laughs> Żądny zemsty.
E, czy to będzie... Dobra.
Mhm.
Pomagam dostarczać zasoby. Ale to oni jadą pod prąd.
Dobra, powoli dojeżdżamy do miejsca docelowego.
Uhu.
No, ładnie, żeś tam wjechał.
Normalnie przejechałem.
Ładnie, ładnie. No mówię przecież, że ładnie.
A, dobra, okej.
Oczyszczam autostradę z piratów drogowych.
Bertbert Policjus jeden.
U, aż wybuch.
Impostor, widzieliście sabotażysta.
Zdrajcus.
Amogus.
<laughs>
Ej.
Dobra, pięknie.
Dobrze, zasoby dostarczone.
I odnowione. Co to za jest za ten?
O nie, miotła.
Miotła. To ja sobie tylko z
Zniszczyć ją.
Tak!
Miotła.
hajs wpłacę.
Miotła.
Żebyście mi go nie zabrali.
Zniszczyliśmy miotłę! Dobra, i
Miotła.
Dobra.
uciekamy na koniec odcinka, bo to było od miotła od Rena, szybko!
E, ała! Także
<laughs>
Miotła.
pa, pa, do
Przepraszam.
Uciekajcie!
następnego!
Wow.
E, dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa.
Jo.
Pa.
Co jest?